Na co wydać sześćset dolarów, które otrzymamy ze Stymulus czek? Czy sześćset dolarów to wystarczająca kwota pomocy rządowej w dobie pandemii? O to Ameryka po polsku dzisiaj zapyta Polaków.
Szczerze mówiąc, lepsze sześćset dolarów niż nic.
Mhm.
A każdy przecież z nas pracuje, coś robi.
No, no może mało troszeczkę, no.
Absolutnie nie. Specjalnie dla ludzi, którzy potracili pracę, którzy w tej chwili są, um, powiedzmy, ograniczeni finansowo, to to jest bardzo mała kwota w porównaniu do innych krajów, które dały dużo więcej, żeby pomóc swoim obywatelom.
Ja nie dostałam ani jednego, ani drugiego jeszcze i w sumie mało na ten temat wiem.
Ludzie potracili bardzo dużo, potracili domy, potracili pracę. Dzieci nie chodzą do szkoły, a też potrzebują jeść, też muszą dalej funkcjonować. I taki czek to jest jednorazowa pomoc dla mnie, bo dzieciom trzeba kupić jedzenie, buciki, ubranie i cała rodzina normalnie powinna funkcjonować, tak jak funkcjonowała do tej pory, a nie tylko na zasadzie jednego czeku.
Dla mnie nie są potrzebne te pieniążki, a ludzie, którzy stracili pracę, na pewno nie jest wystarczająca. Tym bardziej mając dzieci, wiadomo, paymenty i tak dalej, ile można zeskipować paymentów, tyle można. Ciężko jest dla ludzi na, na, na pewno, którzy stracili pracę.
tysiąc dwieście było, no mogli tyle samo dać, co, co było, no ale niestety.
No myślę, że nie dla wszystkich. Na pewno dla tych osób, które straciły pracę, mają rodziny, a muszą płacić za mieszkania. Wiadomo, że nie jest, nie jest wystarczająca.
Jeżeli ktoś nie pracuje, pewnie nie. Dla ludzi, którzy mają pracę, to nie powinno mieć wielkiego tak znaczenia.
Jeśli ludziom wystarczy to i potrafią po prostu o więcej nie walczyć, no to widocznie tak ma być, bo jeśli by nie wystarczyło, jeśli by było potrzeba więcej, ludzie wyjdą po prostu na ulicę.
Na co pan wyda swoje sześćset dolarów?
No wie pani, na, na wydatki, na, nawet na opłaty, opłatę mieszkania.
Na landrynki.
No ja na przykład moje sześćset dodaję do podatków rocznych na, za dom, bo są bardzo wysokie, podnieśli nam wysokie podatki teraz.
Z jednej strony dają, a z drugiej podnoszą.
To, no, to na tym to właśnie polega, że oni biorą z jednej kieszeni obywateli i wkładają do drugiej. I to, to właściwie nie ma wielkiej a, pomocy dla ludzi, którzy naprawdę potrzebują.
No na nic, przyjechać tu do Deli for You i kupić porządne zakupy.